Hey, don't translate.
I don't know French.
Good.
Z nadziejami tutaj na zostanie w Kielcach?
Dokładnie, wracam z wypożyczenia, mam jeszcze rok kontraktu, także jadę na zgrupowanie i będę walczył, żeby tutaj bronić.
Próbuję się wkręcić.
Potem nie gadają. Goście nie mają siły gadać, nie?
Próbuję się wkręcić w klimat. <laughs> Nie lubisz?
200 lotów.
Nie lubisz?
200 lat.
Przygody były? Kiedyś.
O!
Tak jest, Kwiatek.
How you shoot so fast, Kenny?
I don't put full power.
Me too, I don't put
No, Kenny. No!
Yes. This is the Kenny I know.
Nie.
Who is green?
Ja!
Bye bye.
Home, Estonia.
Estonia? Ah, family. Family. Friends.
Was good, yeah. Short but good.
Very short. In this season is
Yeah, but
this season is amazing. 7 days of the rest.
It's okay. 1 week is okay.
1 week? But I think it's definitely too short. In Poland, for example, in Germany, in other countries are longer. Bartosz Kwiecień. Podziel się, co to jest?
Heroesów nie grałeś nigdy?
Heroes of Might and Magic?
No jak?
Ale która część?
Trzecia.
Trzecia, no właśnie, bo ja się zatrzymałem na trzeciej, wiesz, ale
I najlepsza, wiesz?
Ona wyszła x lat temu.
Dokładnie. Ona jest najlepsza, wiesz, zdecydowanie.
No, a to były, nie wiem, z 15 lat to na pewno ma.
No.
To były czas.
Ale to jest jedyny na tableta, wiesz, który można sobie.
Tak? No właśnie się, wiesz, bo się zdziwiłem, nie? Tak mówię, podobne, ale mówię, kurde, nie te czasy.
Idę w ekonomię, wiesz?
A.
Do ratusza, wiesz.
No nie, no tak, no.
Na pamięć znam wszystko.
Już w tych okularkach już jak, wiesz, ekonomista, jak najbardziej.
No tak. Nie, duża mapa, to mogę sobie pozwolić. Na małych mapach tak nie można, wiesz?
Jibril, where are you going? Where are you going on holiday?
Senegal.
<laughs>
Yeah. Delayed. So we stay in Poland.
Pamiętaj, nie wolno kupować takich gazet. Kupiłem tylko, bo jest książka.
Dobrze, zapamiętam.
A wiesz dlaczego?
Taki przekaz podprogowy.
Wiesz dlaczego?
Przekaz podprogowy.
Co?
Kto odczyta aluzję, ten będzie wiedział, ten wie.
Ten wie. Ten zna moje poglądy.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
KMWTW, kumać.
A tego Mroza czytałeś, czy...
Mam z 5 książek.
Ale czytałeś już? Czy...
Czytałem serię tą, co jest z tą chyłką, prawniczką.
Ja właśnie, no słyszałem, że dobry, nie?
Wina. Tam rewizja, coś tam, no ale gość jest mega, jak on pisze po 50 książek rocznie, nie?
Ale... No, ale on też młody dosyć, nie?
Wystrzelił. O 30 lat, 31.
Taki, no, też słyszałem, ale jeszcze nie miałem okazji.
Prawnik z wykształcenia i pisze książki, to już szacunek, bo oni zazwyczaj z pisaniem to tak średnio.
No. No.
Ale teraz też gdzieś czytałem na Twitterze właśnie opinię, że fajna, to bo mi ponoć to jest pierwsza seria jakiejś tam nowej, nie?
Dokładnie. Nie no, to... Ja też same, wiesz, superlatywy, nie?
Il y a des gens, ils ont des offres de
Tylko
No,
malades
jeszcze nie miałem
ja
de partout.
okazji.
miałem, przeczytałem 4 książki z tej serii.
Na razie na Nesbo jestem.
Kupiłem ostatnio w tym Łowca Głów, ale nie zacząłem jeszcze.
No ja chyba z 5 właśnie przeczytałem.
Albo coś innego, ale to stara jakaś jest.
No.
Tu as la capitale et l'autre, ne dis pas le nom, sinon tu as la capitale, les
Kieszonkową wersję kupiłem też na lotnisku, jak gdzieś lecieliśmy, ale nie zacząłem jeszcze.
Dobrze.
Zapomniałem książek, miałem dwie teraz do skończenia i nie wziąłem.
deux grandes villes. Tu as la capitale et l'autre. L'autre.
Znaczy kupowałem sobie i nie wziąłem.
Tous nos joueurs qui sont partis,
Musiałem coś kupić do samolotu.
A ty też taki chyba czytelnik,
le numéro 5,
Sporo
jak Tryto.
il a une offre là-bas.
mam, nie? Ale ostatnio trochę mniej, ale tak to kupuję, wiesz, na półce, przyjdą do domu ludzie, zobacz, czyta.
Le gardien qui est parti, il a une offre là-bas. Son ami, il a une offre là-bas.
Michał, musisz się zaprezentować przed kamerami Korony TV.
Co mam powiedzieć?
To właśnie chciałem się zapytać, nie? Jak po polsku normalnie mówisz, nie?
No, po niemiecku lepiej, nie? Ale po polsku też troszeczkę umiem.
Po niemiecku lepiej.
Ale rodzice z Polski są, nie?
Z Polski i pojechali do Niemiec, wyjechali.
Pojechali do Niemiec i no, nauczyli mnie się.
A w jakim wieku? Od urodzenia w Niemczech, czy?
89 rok. To było jakaś
Aha, no,
A ty się urodziłeś w którym?
90. 90.
90.
czyli od urodzenia w Niemczech, ale w domu po polsku rozmawiacie.
No. No tak, w domu cały czas po polsku.
A woli Michał czy Michael? Michał?
No w Niemiec tak Misia mi gadają, nie?
Michel.
A w Polsce Michał, nie?
No.
Ale w domu zawsze gadają do mnie Michał, nie?
No. A czytałem, że ten, jeszcze na Wikipedii było, że Lukas Sienkiewicz to jest wasza rodzina, tak?
No to mój kuzyn jest, no.
On też tam polskie korzenie, nie? On tam był przymierzany do reprezentacji.
No też, no. A on się urodził w Tychach, nie?
Tak, no właśnie podobna historia też czytałem, nie?
No, no.
No to fajnie.
No, jego matka to jest...
To taki łącznik jesteś między tymi Niemcami a Polakami.
No, tak.
<laughs> Powolutku, nie? Trzeba się, wiesz.
Pomalutku.
O jest, doktor.
Doctor. Doctor.
Nie przeszkadzaj mi.
To jest taki myk. Dwa razy naciśniesz.
What for this?
I co, i stabilizację łapie?
I weź na dół. I weź do góry. Wiesz, podąża za tym, gdzie kamerę skierujesz.
Bartek.
Oj, sorry, nagrywasz to? Nie, weź.
Nie chcesz? No weź. Bartek. Pokaż, co robisz na laptopie.
Dimka.
Na tablecie. Dawaj, Dima.
Bartek, wcześniej pseudonimku 2.
Obserwujesz na telefonie? Czy jak? A, nie, no tak. Nie.
Jeszcze raz? Podobny? Bartek Kwiecień, zobacz.
A, tak samo. Nie, tak samo.
Ja nie umiem. Daj. Daj. Come on.
This guy is never stop, non-stop, you know.
Always with camera. But he has to promise that he will show the beatbox on the camera. At the end of this, on the.
Pochika busta, pochika busta. You saw this one? Odbyt, odbyt, odbyt.
At the end of the camp. I will waiting.
Maybe I dance at the end of the camp.
<laughs> Okay.
Dance.
Dance? Oh.
Of course. Tell me one black guy who don't know how to dance.
Simple.
This is natural for them, you know?
It's simple.
You can dance?
For sure he can.
No.
Some African movement. Like this, you know, drums. Just smiling, you know.
Don't have physics in the school, yeah?
Of course.
You can. Here, here, here. <laughs> Try with this. Try like this.
Do this two times.
Try like this.
Skin go out?
Yeah.
Maybe it's better.
What happened? What happened?
It's like, you know, Jak jest gąbka.
Very good.
Hey, what is this? What is this, my friend?
Kurwa, by gąbkę zrobił z tego, albo kurwa, zamiast owcy to można ciebie golić.
Czarna owca.
Gąbka, wiesz, to jest gąbka?
Jeep, you know what is sponge? When you wash?
Yeah, it's the same. It's the same.
It's very good, huh?
Yeah, no, it's not very good.
Don't need cream, you know?
Pamiętacie fryzurę Aliun? Aliu? Aligatora?
Ah.
Aliu hair.
Yeah.
Do you remember?
Yeah. Very big.
Yeah.
Blond natural?
Yeah, natural blonde. Nie rozumiesz.
Nie rozumiem.
My friend. You don't understand style.
Aligator go
Nie rozumiesz.
African style.
Nie rozumiesz. Polish style maybe.
Nie. To jest chyba Hermes albo ten Louis Vuitton, nie?
Hugo z bus.
Do jutra się, nie?
No, na razie.